Siema! Słuchajcie, zanim przejdziemy do meritum, to jeden ważny komunikat. Kanał Kartun nie ma na celu promować ani deprecjonować żadnej partii ani żadnego polityka. Kanał jest całkowicie apolityczny, a wszelkie treści o charakterze politycznym są tylko i wyłącznie przedstawiane w celach humorystycznych. Jeśli ktoś z polityków zrobi jakąkolwiek gafę, to ja to wykorzystam, niezależnie od ugrupowania, które reprezentuję. Wiem, że polityka w Polsce to jest gorący temat, taki gorący ziemniak. Jak go podniesiesz, to musisz się poparzyć. Także jeśli ktoś zgubił w swoim odbycie kawał drewnianego kija i nie potrafi się z tego śmiać, to zapraszam do odsubowania kanału i zaprzestania jego śledzenia. Bo na kanale chcę dawać ludziom rozrywkę, a nie szerzyć nienawiść. Także reasumując, ani ten, ani żaden inny film nie ma na celu nikogo obrażać, a jedynie przedstawić sprawy w krzywym zwierciadle. Z humorem i dla rozrywki. Tylko i wyłącznie. No, to jak wytrwaliście ten krótki wstęp, to zapraszam na rozmowę z prezydentem. Witam Państwa. Dziś moim gościem jest głowa państwa, pan prezydent. Panie prezydencie, o pana wyczynach politycznych wiadomo bardzo dużo i nie chciałbym zanudzać państwa tematami, które nikogo nie obchodzą, ale poruszyć tematy osobiste, bo każdy chciałby poznać prezydenta od strony osobistej. Pan sam najlepiej wie, że są tematy trudne. I teraz chciałbym o taki temat trudny zapytać. Trudny, ale i niezwykle ludzki, wręcz trywialny, ale bardzo osobisty. Czy, gdy zdarza się panu zatwardzenie, nie boję się użyć tego słowa, ponieważ jest to rzecz ludzka, prawda? Jak zdarzy się panu zatwardzenie, to co taka osoba jak pan, czyli sama głowa państwa, mogłaby poradzić zwykłemu obywatelowi?
Musisz być twardy.
Jak stolec?
Nie możesz sobie pozwolić na to, że cię rozbije jakaś sytuacja, zwłaszcza taka, która cię dotyczy osobiście.
No faktycznie nie ma chyba już nic bardziej osobistego niż zatwardzenie, prawda?
Tu są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów.
Ale ja absolutnie tego nie neguję. Oczywiście, że to są poważne sprawy. Dlatego poruszam ten temat z samym zwierzchnikiem naszego kraju. No ale jak wiadomo, samo, że tak powiem, wyrzucenie z siebie problemu to jeszcze nie koniec. Tu jednego dnia doprowadzenie siebie do porządku będzie łatwiejsze, ale innym razem może być znacznie trudniej, prawda? I wtedy trzeba podjąć trudne i bardzo ważne decyzje związane z chociażby ilością papieru toaletowego.
Tu może przyjdzie dzień, że trzeba będzie podjąć takie decyzje, że człowiek sobie nawet nie wyobraża, że musiałby takie decyzje podjąć.
Tak, właśnie o nich mówię.
Tak?
No tak.
No i nie może być tak, że ty masz jakieś osobiste problemy, które powodują, że jesteś niesprawny do podjęcia takiej decyzji.
No tak. Ale przecież to są osobiste problemy. Pokuszę się nawet o stwierdzenie, że nie ma już chyba bardziej osobistych problemów niż omawiany.
Nie, po prostu nie ma.
Cieszę się, że się pan ze mną zgadza. Jednym z problemów może być też sprawność zwieracza. Rozumie pan. Mimo bólu w końcu trzeba przecież go zacisnąć i to odciąć.
Jeżeli nie potrafisz się od tego odciąć i dalej kontynuować swojego zadania.
No, to co to wtedy znaczy?
Jak nie umiesz, znaczy się nie nadajesz.
Czyli jak ktoś się nie nadaje, to co wtedy? Sugeruje pan, żeby, nie wiem, się lepiej odżywiać? Wie pan, nie każdy to potrafi. A każdy może jednak trafić w końcu na moment zatwardzenia i może to później taką osobę dużo kosztować cierpienia, prawda?
To nie jest istotne, ile cię to potem kosztuje. I co ty potem przeżywasz, kiedy już jesteś po
Ale co to znaczy po? To znaczy kiedy?
wieczorem, nie wiem, kiedy masz zasnąć i leżysz w łóżku, tak? I, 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 i wraca ci cały dzień.
Kiedy to wraca wieczorem w łóżku, to faktycznie może być problem. No cóż, nam zostaje tylko życzyć wszystkim takiej siły, jaką ma pan prezydent w tym temacie. Dziękujemy, panie prezydencie, za rozmowę. A z prezydentem rozmawiał Edek z kanału Kartun. Dziękuję bardzo. Życzę miłego wieczoru.